Witam, witam moich subskrybentów, no i tych jeszcze niedoszłych też oczywiście witam. No i co my dzisiaj mamy tu, proszę Państwa, do wydania, do zaprezentowania? Wszystko oczywiście wedle zasady, żarełko jest za darmo. O, mleczko organic, bo te to powiem Wam, no bez rewelacji. 0,01 tłuszczu, bez tłuszczu to nic nie ujedzie. Dobra, co my tu mamy? Uhuhu, wjeżdżają mandarynki małe. Ulala, elegancja. Jak cenowo to wygląda? Po przecenie 50, a tak, powiem Wam, te są tańsze niż w tym. Niż te w Islandzie, chociaż te w Islandzie to nie wiem, co z nim jest. Jaka rybka nam się trafiła? Ulala, rybka i sałatka, można by tak, słuchajcie, trochę przydietować. Dobra, mamy rybkę. Rybka raz, a widziałem chyba rybki było 2, 3, 4 razy. Ulala, proszę Państwa. A co to znaczy z tym? Patrzcie, na rybie mają te. Nawet chyba te, że ten, żeby nie kradli. Matko Boska, co to się dzieje? Co to się dzieje w tych sklepach? Ludzie, ludzie chyba wynoszą, słuchajcie. Jest podejrzenie, że ludziska po prostu wzięły żarcie w swoje ręce i wynoszą sami. Coś mi się wydaje. Dobra, tu mamy dwa razy tortilla i dobrze, że jest chyba biała, nie jest ta... No wydaje mi się, że to jest ta biała, dobra, bo się... Ja nie za bardzo lubię tą, wiecie, tą tortillę, tą ciemną, tą niby wieloziarnistą, ale niby robi wielką różnicę. Dobra, tam mieliśmy chlebek jakiś, patrzcie ile sałaty poszło. Ludzie, jedyny. Sałata lodowa, można zrobić sałata party, proszę Państwa. Sałata party, imprezę osiedlową, nie wiem, nie wiem. Ja sobie jedną pewnie zostawię. O, z mizerią. Nawet powiem Wam, z tej sałaty kiedyś robiłem, mizeria nawet ciekawa wychodzi. Taka ta na słodko z cytryną. Pewnie czaicie, co mam na myśli. Jezus Maria, ile tego jest. Matko Boska, czemu to nie jest kapusta biała? Od razu bym, proszę Państwa, zaczął kiszenie, kiszenie. Co my tu mamy? Słodkie jakieś ciastka z jabłkami, proszę Państwa. Ulala, ciotka Zielińska, uhaha. Tu jakaś sałateczka. O Jezu, ja to nie wiem, z tej sałatki. To nie jest ryż, tylko to jest te... Jak to się nazywa? Jezus, te jaglane czy coś takiego, ja nie wiem, jakoś... Cholera, nie jestem przekonany, a może nie jadłem dobrego przepisu. Nie mam pojęcia, jakoś też nie za bardzo, słuchajcie, nie za bardzo. Wiadomo, że trzeba próbować nowych smaków, ale jakoś tak jest. O, proteinowe te.
Te są fajne. Fajnie się robi z nich takie sałateczki, proszę Państwa. Bo one tu są takie, to są jakby takie kieszenie. Słuchajcie, robicie sałatę, jakieś tam pierdoły, można kurczaczka dodać, a nawet nie trzeba, można zrobić takie wegańskie. Zarąbista rzecz, zarąbista rzecz, tylko sosik trzeba do tego zrobić, wiecie, taki no, żeby miał moc, nie? Dobra, tutaj arbuzik, a tu chyba ten, tak, krewetkowy krem ponoć. Nie wiem, czy on koło krewetki tam gdzieś leżał. Ja dziękuję, bo to na majonezie. Tutaj mamy kanapeczki ze szynką, więc nie są jakieś... Ale jest masa kanapek. Słuchajcie, masa kanapek. Robimy miejsce, bo jest po prostu oporowo kanapek. Kurczę, dobrze, że jest świeża godzina, trzeba wszystko dzisiaj rozdać. Ale ta sałatka, patrzcie, wygląda już zacnie. Kurczaczek, słodka papryka. Naprawdę, to jakby jakieś buraki. Prezent, nie ciekawe ile to cenowo kosztuje. No 4, prawie piątaka, ale naprawdę pozycja wygląda, powiem wam, wygląda. Gdyby mnie było stać, podejrzewam, żebym kupił. Bo wizualnie i te pudełko już tak luksusowo wygląda, nie? Weźcie, powiedzcie, weźcie, powiedzcie, weźcie się, wypowiedzcie. Co tutaj? Tu jakieś ciastko. No jakieś jabłkowe. Dwa funciaki. Niespecjalnie drogie. O, pizza jeszcze. Widziałem, że była pizza. Pizza Express. Mozzarella, ulla lula. 5, prawie 6 funciaków. Trzeba odkładać. Ja coś dzisiaj jestem słabo, słabo ludziska zorganizowany. O matko. Kanapeczka następna. Muszę to przełożyć, to mi się zaraz tutaj miejsce urodzi. Bo tutaj trzeba będzie te kanapki układać, bo jest tego dosyć. Jest tego, proszę Państwa, dosyć. Następna z szynką, więc szynka koło szynki. O, to jest fajna pozycja, to jest chyba ta ryba. Bardzo Was przepraszam, ale coś mnie w nosie zakręciło. Tak, to jest ta ryba, to jest naprawdę pyszne. Kiedyś to jadłem. Dla dwóch osób to. Opędzlowałem, słuchajcie, sam. To jest porcja chyba dla jednej. A nie, to jest lasagna, lasagna. Myślałem, że to ryba, ale ta firma... Jadłem już właśnie kurczaka i jakąś tam rybę. Naprawdę dają radę, słuchajcie. Starają się, starają się i to czuć, i to widać naprawdę. Smak i no zobaczcie, jak to wygląda fajnie, nie? To jest taka drewniana jakby ta, jakby, no nie łódeczka, tylko miseczka. No wiadomo, jemy oczami, nie? Czajcie, o co chodzi. Dobra, dwa razy kanapka. Wy nawet nie patrzycie, ile tych kanapek tutaj wchodzi mimochodem, mimochodem. Tu mamy dwie takie.
Z kurczaczkiem, te są też dobre. Powiem wam, chyba te właśnie wrapy to jest pierwsze moje ulubione, a później te właśnie. Te to tak, no niespecjalne, one mają strasznie dużo kalorii. Nie wiem, jak lubicie te kanapki, weźcie sobie naprawdę, zerknijcie. To jest koło 500 kalorii normalnie mają te dwie kanapki. Nie wiem, one są niby takie leciutkie. Nie mam pojęcia, gdzie te kalorie się po prostu tam w nich chowają, ale później no w dupsku wyłażą. No to wiadomo, że w człowieku to wiadomo, gdzie one się znajdą, nie? Nie tam, gdzie by kobiety chciały i faceci. Dwa razy z kurczakiem, ale tu jest bogato kurczaka, zobaczcie. Bogato dają, dają bogato kurczaka. Proszę bardzo, następna z szyneczką. No, o matko boska, ile tego tu jeszcze jest? Boże. Naprawdę. O, ta jakaś taka śniadanko, ale taka luksusowa, nie? W czarnym kolorze od razu się odróżnia, tak dużo lepiej się prezentuje. Mam wrażenie, nie wiem jak wy. Kurde mać, tutaj następna kanapeczka. Dzisiaj tak bardziej kanapkowo. Choroba, powiem wam, tu muszę posprzątać, ja nie wiem, co się dzieje w tej chałupie. Jeszcze mnie posądzą moi subskrybenci i obserwatorzy, że ja jestem ze sprzątaniem na bakier. No ale proszę Państwa, staram się, staram się. Niekiedy wiadomo, życie mnie też przygniecie troszeczkę, ale staram się wypływać, wypływać na powierzchnię. Ludzie z tymi kanapkami. Dużo tego jest. Tutaj jest tuńczyk i ogóreczek. Jadłem tą z tuńczykiem. Nie najgorsza, nie najgorsza. Za darmo, wiecie, za darmo to zawsze cena jest jak najbardziej uczciwa. Rozumiecie, co mam na myśli? Ludzie. O matko boska. A teraz nowością to są takie kanapki robią. Patrzcie, one są dosyć, dosyć droższe, ale mam wrażenie, że no wyglądają tak nowocześnie, nie? Tak bardziej luksusowo co do tych. Nie wiem, co myślicie. Możecie oczywiście się wyrazić swoje zdanie. Ludzie, jedyne. Ciekawe ile jest, ale to jest nic. Słuchajcie, pewnie sobie myślicie, Jezus Maria, ile on ma tych kanapek. To jest, proszę Państwa, nic. Kiedyś odbierałem ze sklepu, powiem Wam, i z tego, i to był ten sam sklep. O, zobaczcie, jak się złożyło. O, frytki nawet mamy. Ulala, frytki. Te nawet są dobre. Kiedyś robiłem w airfryerze. Wychodzą. Dobra, do tych kanapek Wam wrócę. No, pewnie jak oglądacie mój kanał, to już słyszeliście tą opowiastkę, historyjkę. 200, słuchajcie, 250 kanapek miała baba do oddania ze sklepu, właśnie z Tesco, z tego samego. Bo tam studentów coś nie było, słuchajcie, nikt nie kupywał prawie. I tyle im poleciało kanapek. Ja mówię, kobieto, ja cię kocham, ja cię lubię, ale ja mogę wziąć maksymalnie 50 kanapek. Mówię, gdzie ja rozdam 250 kanapek, słuchajcie, no gdzie ja? Przecież ja bym musiał normalnie stanąć gdzieś na ulicy i jak gdyby, no rozumiecie, oddawać się z kanapkami. Czajcie temat, nie? O, moje wrapy. Te nie są, nie wiem, moje ulubione, nie znam tych. Kurczak style jakiś?
Kiew, nie znam tego. Nie wiem, nie wiem, ale wrapy uwielbiam. Numer 1 moja pozycja. American Style, ładne. Te są bardzo dobre, te jadłem. Fajne, długo wytrzymują, słuchajcie. Kiedyś zostawiłem sobie dwa, zapomniałem o nich w lodówce. Zjadłem chyba 3 dni po terminie, nic mi nie było, nic mi... No tam wiadomo, jakieś tam może delikatne perforacje toaletowe, ale ogólnie żyję, żyję, więc nie ma dramatu. Dobra, tu jeszcze dwa razy, no jest tego, jest, ja zaraz to i tak poukładam. Na razie to wam tylko tak wykładam i dla siebie, żebym ja jak gdyby troszeczkę kontrolował, ile tego tu się nabrało, nie na, wiecie, nie na tego, to niespecjalne, słuchajcie, niespecjalne, bo to wegańskie. Ale ludzie lubią, no nie mówię, że nie, ludzie lubią i no powiem wam, nawet przychodzą i biorą. Miałem kiedyś takie właśnie dwie panie, co przychodziły i one tylko i wyłącznie wegańskie kanapeczki, więc tak się tylko mówi. My nie lubimy, ale inni lubią, nie? Ile ludzi, słuchajcie, tyle smaków. Dobra, ja kończę. Kończę, słuchajcie, układam tutaj to pięknie dla klientów, żeby to wyglądało jak w takim, wiecie, no bardziej luksusowym butiku, nie? Żeby ludziska weszły i od razu oniemiały, towar za darmo zawiały. Ludzie święci, jak mi się zrymowało. Możliwe, że na mnie czeka normalnie kariera sceniczna. Co myślicie? Jest szansa gdzieś zabłysnąć? Słuchajcie, ja nie jestem drogi, żeby nie było, żeby tam mi też farmazony po ludziach nie szły, że słuchajcie, on drogo bierze. Absolutnie, słuchajcie, po kosztach lecę, a niekiedy najczęściej za darmo. Za darmo. Dobra, kończymy, kończymy, słuchajcie, bo się coś rozkręcam, a tu po prostu trzeba żarcie wystawiać, ludzie czekają. No elo, elo. Sekcja komentarzy jest wasza, trzymajcie się z kanapkowni, hej. Słuchajcie, to jednak dzisiaj nie koniec, jeszcze nie koniec. Ja myślałem, że to koniec, a tu mi sklep wyskoczył. Ktoś nie odebrał, słuchajcie, towaru i mi napisali, czy ja mogę podjechać. No to kurde, kto jak nie ja. Słuchajcie, patrzcie, mini jajka tu mamy, szkockie, nawet to jest airfryera, spoko pozycja. Lecimy, lecimy, bo tematu jest dzisiaj bardzo dużo. Tu mamy na patelnię takie warzywka, elegancja, elegancka pozycja, proszę Państwa. Co tu wjeżdża? Tu wjeżdża jakaś fasoleczka jeszcze mamy, zupina, proszę, proszę ja Ciebie. Bardzo fajne, nie wiem, ja uwielbiam zupy, już Wam mówiłem to nieraz. Tu mamy jakieś spaghetti i powiem Wam, lubię te wszystkie zupy w tych pudłach. No niestety lubię, w tych kartonach też uwielbiam. Po prostu jestem tak zupowy, że zupa to już nie wiem, jakby musiała być schrzaniona, ale ja bym chyba pomyślał, że ta zupa po prostu taka miała być. Tutaj mleczko mamy jakieś Chyba owsiane, nie jestem pewien. No i jeszcze kanapki. No słuchajcie, jakby było mało kanapek. Tuńczyk, tuńczyk, kukurydza. Jezu Maryja. Jeszcze jest spaghetti. Matko, trzy razy. Dobrze, bo spaghetti jedzą, biorą. Tu mamy jeszcze nie, dzikie, a fasolka, tak. Wszystko lubię oprócz tej kukurydzy, powiem wam. Nie wiem, ta kukurydza jakoś mi nie podjeżdża, nie wiem. Dajcie znać, czy wy lubicie tą kukurydzę. No, mi niespecjalnie ona podjeżdża. I w ogóle powiedzcie mi, po cholerę taką mini kukurydzę urywać? Przecież niech ona dojrzeje, niech ludzie zjedzą normalnie, nie wiem. Kurde, nie rozumiem tego, powiem wam, ludziska. Dobra, tu mamy jeszcze kanapeczki, kurczaczek, elegancja. Ludzie, ludzie, jestem zakanapkowany. Dzisiaj no naprawdę musi mi jakiś... Już napisałem do tych ludzi, słuchajcie, co kanapki zawsze biorą, że jest dużo towaru. Niech czekają na sygnał, zaraz wjeżdża wszystko na aplikację i śmiało brać, nie brać jeńców. Wyżerka będzie konkretna. I na koniec wjeżdża nam, co wjeżdża? Sushi, proszę Państwa, uwielbiam sushi. Kiedyś nie lubiałem, bo zżarłem niesmaczne w Biedronce. Teraz lubię, bo już jadłem dobre i dlatego polubiałem. Więc pamiętajcie, jak nie lubicie sushi, to problem może być w tym, że nie jedliście dobrego, bo sushi jest przepyszne. Okej, nie zawracam dupska, słuchajcie, biorę się za robotę, pozdro.